Tak licznym gronie. Dzisiejsza wystawa to pierwsza tak naprawdę indywidualna wystawa, ale już dobrze znanej artystki Kaliny Bańki pod tytułem #Bańka. Słuchajcie, Bańka od zawsze czerpała z miejskości, z symboli miasta, z jego wizualności, języka, kultury. Tym razem jest tak naprawdę tak samo, gdyż wzięła na warsztat obiekty, elementy z przestrzeni miasta, które dla jednych mogą być niewidoczne, a dla innych szpecą wręcz elewację czy naszą miejską rzeczywistość. Są to skrzynki. Mówię tutaj o skrzynkach z podłączeniami elektrycznymi, transformatorach, rozdzielniach, które dla artystki nabierają cech dodatnich. Przepraszam bardzo, tutaj mały performer. Nabierają cech dodatnich poprzez to obklejenie, otagowanie czy rdzę. I w oczach Kaliny one przez tą swoją przypadkowość urastają do rangi wręcz dzieł sztuki. Stąd ta decyzja na przeniesienie ich do przestrzeni naszej galerii. Te skrzynki, które widzicie w galerii, to są osobiste, szklane artefakty Kaliny, wykonane z metalowego korpusu o misternie wykonanych szklanych frontach techniką witrażu. Każda z nich odnosi się do miejsc ważnych dla artystki, miejsc, które ją ukształtowały jako osobę, jako artystka. Historie, które są na nich przedstawione, to są wspomnienia, ludzkie twarze, komentarze nawiązujące właśnie do przeszłości, którą Kalina chce nam tutaj zaprezentować i wprowadzić nas w swój świat. Do niektórych możecie zaglądać, do niektórych możecie uchylić drzwi. Co tam znajdziecie, to na pewno opowieści zabawne, nastrojowe, ale też te ponure i takie niepokojące. Oczywiście wszystko jest okraszone typowym stylem Kaliny, czyli tą przesadą wizualną, barwnością. Także serdecznie Państwa zapraszam do wnikliwego oglądania. A teraz oddaję głos bohaterce dzisiejszego wieczoru, Kalinie Bańce.
Ja chciałam wszystkim podziękować za tak liczne przybycie, którego się nie spodziewałam. Podziękować przede wszystkim BWA za możliwość realizacji tej wystawy.
Zaczynając od Krzysia Kucharczyka, z którym to wszystko się zaczęło, który mnie opuścił, ale nie ma tego złego, bo dzięki temu mogłam pracować z Dominiką i Tomkiem, z którymi bardzo dobrze mi się pracowało, za co bardzo dziękuję. Kolejnymi osobami będzie na pewno Hubert, Alicja, Beata, którym również dziękuję za tę całą realizację. Chciałam podziękować profesorowi Więckowskiemu jak zwykle za pomoc, Kasi, Ewie, Kamilci, Lukrzykowi, mojej mamie za ogarnianie reszty życia, tacie i całej rodzinie i bardzo dziękuję.
Nowej Galerii Szkła i Ceramiki pod nowym kierownictwem Dominiki Drozdowskiej. Pozdrawiam byłego kierownika Krzysia Kucharczyka.
Dziękuję.
Ja się chcę dołączyć, ja się chcę dołączyć. Jestem. Gratuluję. No, jeszcze nie zdążyłam pooglądać tego.
To oglądajcie dziewczęta. Weźcie sobie matki inne tak białe, one też, bo one dopełniają.
Okej, dobra, zaraz się... Dobra, zaraz wszystko, że tak powiem, ogarnę. Przestrzeni miejskiej.
Dziękuję wam bardzo. Dzięki.
Wszystkie po kolei.
Po kolei to po kolei, no co?